Zawodowych Mediatorów Kraków. De lege ferenda dla wzmocnienia arbitrażu i mediacji w Polsce. Mam nadzieję, że to wystąpienie będzie również przyczynkiem do późniejszej dyskusji, bo jak co roku ta dyskusja na zakończenie tejże konferencji pokazuje tak naprawdę wszystkie ewentualne spojrzenia na A D R. Bardzo Panią proszę.
Dzień dobry Państwu. Jak co roku wywołuję skandal, w związku z tym mam nadzieję, że dzisiaj zatrzymam kroku Włodku. Mam nadzieję, że tym razem nie zatrzymam Twojej chęci zapraszania mnie na tą konferencję, ale poważnie oczywiście cieszę się tym ostatnim głosem, dlatego że zostają ludzie najwytrwalsi. Wprawdzie nie ma kilku dyskutantów, których opinie są dla mnie ciekawą inspiracją. Mam trudność dotyczącą de lege ferenda odnoszącą się i do arbitrażu, i do mediacji. Dlatego, że mam pewne zdanie na temat arbitrażu, które raczej jest mało popularne, ale myślę, że spróbuję temu sprostać. Najpierw zacznę od tego, proszę Państwa, żebyście zechcieli mnie posłuchać, <clears throat> dlatego że wiem, co mówię. Zajmujemy się trzydzieści lat mediacjami i w zeszłym roku byliśmy, a i w ogóle może też ten, o tym epizodzie też warto powiedzieć, mniej więcej dziesięć lat temu mieliśmy pierwszą przygodę z arbitrażem. Z Włodkiem wtedy konsultowałem stworzenie takiego sądu arbitrażowego dla mediatorów, dla organizacji mediatorów i dla samych mediatorów. Idea jest żywa i mogę powiedzieć, że w tym roku zaczniemy ją wdrażać. Ale w zeszłym roku byliśmy w Grecji, bo zarówno arbitraż, jak i mediacje mają mocne osadzenie w tych anglosaskich regułach i po negocjacjach w Camp David w siedemdziesiątym piątym roku zakończyliśmy kartę Nagrody Nobla, a później ci Amerykanie, którzy tak się przechwalają po świecie, że są tacy dobrzy, stwierdziliśmy jednak, że to nie Amerykanie są źródłem mediacji, tylko Grecy, których tutaj nie ma. O tym takim ideowym podejściu do tego i mającym związek z zaufaniem mógłbym dużo powiedzieć i może tego rzeczywiście mi zabrakło i w de lege ferenda mogę powiedzieć, że zdecydowanie tego zabrakło, więc mój ostatni jakby sugestia dotycząca pewnie kolejnego kroku byłaby taka, aby następna konferencja była konferencją opt-out, czyli konferencją praktyczną, która by ludziom pokazała, w jaki sposób można doprowadzać do tego, aby arbitraż czy mediacje mogły być podejmowane, bo na ten temat nikt z wykładowców nie mówi. Ja wiem dlaczego, ale o tym powiem za chwilę. To nie będzie zbyt miłe. Ale ma być miło w ogóle. Natomiast co do Greków też nie było miło. Od Greków uczymy się retoryki, więc, więc najpierw powiem, że jest mi w ogóle bardzo miło i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być z Państwem. Pamiętam pierwsze kroki tej konferencji i śledzę co roku te spotkania. Uważam, one są istotne nie dlatego, że na końcu zostaje wielkie audytorium, tylko dlatego, że jest możliwość pewnej wymiany myśli pomiędzy osobami bardzo różnymi, którzy mają bardzo różne doświadczenia i w obszarze mediacji, i w arbitrażu. Po drugie chcę powiedzieć, że wszystko, co powiem, rzeczywiście jest ukierunkowane na pewną troskę, aby mediacje i arbitraż się rozwijały, ponieważ one to są instytucje wolnego państwa. I choć mam na względzie, że żyjemy w tej chwili w trudnej rzeczywistości, w której społeczeństwo obywatelskie w Polsce przerodzone w społeczeństwo wolnych obywateli, społeczeństwo otwarte legło w gruzach. I wszystko prawdopodobnie będziemy musieli odbudowywać od nowa. Ale to, co mi nadaje animuszu do tego, to jest postawa pana mecenasa Nowaczyka. Bardzo dziękuję, panie mecenasie, myśmy się zamienili rolami, bo ile na poprzednich konferencjach ja byłem tym prześmiewczym krytykiem, tym razem pan przejął moją rolę, <laughs> więc będę, będę miał łatwiej troszkę. Otóż Grecy po pierwszym dniu spotkania z nami powiedzieli, że to, co mówimy, jest bardzo ciekawe. Byli tym zaskoczeni. Po drugim dniu powiedzieli, że są zaskoczeni, że od nas uczą się greckich filozofów. A po trzecim dniu doszło do skandalu. Ale tak naprawdę to tak jest, że jeżeli zaczniemy w praktyce zajmować się tymi, tymi instytucjami, dopiero wtedy musimy się zmierzyć z trudem, który znajduje się pomiędzy praktyką a teorią. I o tym właśnie chciałbym powiedzieć. Chcemy na tych bazy, bazie naszych doświadczeń, już to zapowiadam, zmierzyć się w przyszłym roku, a może nawet w tym, z Rzymem, dlatego że Rzymianie, pan profesor De Palo uważa, że oni są ostoją mediacji i arbitrażu w Europie. Otóż tak nie jest. My żyjemy w dwóch rzeczywistościach, czego wyrazem są również te wystąpienia. Wybaczcie mi Państwo za tą krytykę, ale z panem mecenasem Nowaczykiem byliśmy ostatnio na takiej konferencji w Warszawie i niewątpliwie, proszę Państwa, z wielkim honorem mogę powiedzieć, skala głupstw wypowiedzianych tutaj jest absolutnie sto razy mniejsza niż tych, które wypowiadane są w Warszawie. Przy okazji tego typu różnych spotkań. Przypominam Państwu, jakby ktoś śledził moje wystąpienia dwa lata temu, trzy lata temu, zapowiadałem, że będzie klęska. I jest klęska. My żyjemy w innej rzeczywistości. My co innego sobie mówimy, a co innego jest naprawdę. Proszę Państwa, nie ma arbitrażu, powiedzmy sobie szczerze, to trzeba coś zrobić, żeby zaczął być. To, co jest, jest niszowe, nie działa. I nie ma mediacji, jest katastrofa. Ze skuteczności mediacji przed zmianami prawa z pięćdziesięciu trzech procent mediacje spadły do poziomu dwudziestu jeden procent, a mediacje gospodarcze z osiemnastu do trzynastu. I jakby uwzględnić w tym jeszcze kwalifikowanych mediatorów, to ci, którzy są nieprzygotowani, mają skuteczność na poziomie pięciu procent. Możemy to sobie odłożyć, tak samo jak niegdyś mediacje pojednawcze w sprawach rodzinnych. Ale teraz już dalej będzie tylko lepiej. Yy, uważam, że zniszczono prawo w kwestiach mediacji, ale w sprawach arbitrażu, tu do Basi się odwołuję, bo pamiętam nasze rozmowy i to też wskazuje do lege ferenda. To, co mi dzisiaj Basia powiedziała jako uznany, uznana przewodnicząca sądu, czy sądu polubownego, która mówi, że tak, mediacje już odchodzą, arbitraż już odchodzi, a wchodzi A D R. Basia tak mi powiedziała. To ja to czytam tak, to ja cię zachęcam do dyskusji, natomiast próbuję zrozumieć ten klimat i to mi się strasznie podoba. Wydaje mi się, że chyba to rozumiem. To znaczy instytucje państwa zaczynają poszerzać zakres różnego typu oddziaływań, które pozwolą im polubownie załatwić różne sprawy. Czyli to nie są już czyste klasyczne mediacje, czysty klasyczny arbitraż. To jest istotne, jak mówiono tutaj o sprawach konsumenckich. Tutaj była pani, która mówiła o O, o prawie administracyjnym. Proszę Państwa, no nie oszukujmy się, ono jest martwe. Wykładowca powiedział, że na dwóch palcach. Nie, proszę Państwa, na jednej dłoni można palce. Trzy lata temu mieliśmy w Polsce dwa postępowania arbitraż, mediacyjne w sprawach administracyjnych, zawarte jedną ugodę, a rok później było jedno postępowanie i nie było ugody. Więc przestańmy się oszukiwać. To jest martwy przepis. Pomimo tego, że wprowadzono to z największym poparciem parlamentu, to to nie istnieje. Dlaczego nie istnieje? Otóż dlatego, że kiedy mówimy o postępowaniach administracyjnych, prawnicy będą mieli na uwadze decyzję administracyjną. A na postępowanie administracyjne trzeba popatrzeć praktycznie. Praktyka polega na tym, że samorząd, styk samorządu z obywatelem wcale nie jest taki, że spotkały się dwa żywioły i nie da się ich okiełznać. Absolutnie nie. Spotkały się dwa podmioty, które są równie bezradne w pewnych obszarach. Na przykład odzyskiwania pieniędzy od ludzi z danin publicznych, należności za lokale użytkowe, należności za lokale prywatne, należności za różnego typu media, opłaty za umieszczanie osób w placówkach miejskich. Około dwunastu procent spraw, które są w sądach, o, bardzo się cieszę, że Tomek przyszedł, bo do Tomka też mam sprawę, że około dwunastu procent spraw samorządy idą z nimi do sądów. Więc jest potencjał, nawet gdybyśmy mówili tylko o tych dwunastu procentach i potrafilibyśmy do niej dotrzeć, to i Państwo bylibyście zainteresowani jako arbitrzy i my bylibyśmy zainteresowani jako mediatorzy. Tylko z arbitrażem jest taki problem. Jeżeli my przez cały dzień rozmawiamy o zaufaniu, a rozmowa o arbitrażu polega na tym, że do zeszłego roku mówiono o kasie, a teraz mówi się o hajsu, to znaczy, jeden z prawników w Warszawie powiedział jasno, arbitraż jest dla arbitrów. Kropka. Trzeba coś zrobić, żeby arbitraż był dla obywateli, a nie tylko dla arbitrów. Co jest potrzebne? No tu sobie uzmysłowiłem, że zaufanie poprzedza młotku kompetencja. I muszę powiedzieć, że jak usłyszałem tutaj o, o tym, że mediator powinien być człowiekiem, bo to wynika z przepisów, to pomyślałem, przepraszam, z największym szacunkiem, ale pani jednak przebiła jednego z aplikantów sędziowskich w Łodzi, który powiedział, że O D R to są, to jest sztuczna inteligencja. Na Boga, zejdźmy na ziemię, no zacznijmy rozmawiać ludzkim głosem. Jak Tomek zaczął mówić o poufności, to ja sobie pomyślałem, w zeszłym roku była dyskusja w doktrynie o, o, o dobrowolności, w tym roku jest dyskusja o poufności. No proszę Państwa, znowu zejdźmy na ziemię. Zwykły, dowolny, statystyczny człowiek będzie wiedział, Tomku, że spotkania informacyjne są błędem, są głupstwem. A jeżeli mamy mówić o poufności, to nie ma mowy o poufności, tylko o ochronie dóbr. Każdy obywatel, który spotyka się z drugim obywatelem i nie zawarł z nim jakiejś umowy, to wszystko to, co oni do siebie mówią, nie jest objęte żadną poufnością, tylko dobrymi obyczajami.
I granicą tego wszystkiego jest ochrona dóbr opisana w przepisach prawa cywilnego. I dlatego znowu, gdybyśmy mieli rozwinąć rozmowę o poufności, to ja bym tu eksplodował, gdyby ta rozmowa trwała dłużej. Na szczęście nie trwała tak długo. Spotkania informacyjne są błędem. Tracimy ogromny potencjał, który jest w mediacjach, na głupstwo. Ale miałem mówić o de lege ferenda. Idźmy dalej. Teraz mamy to, co na pewno nas łączy. To jest, to, to rzeczywiście chciałbym podkreślić, pomimo mojej takiej dość ostrej pozy. Ja mam absolutnie świadomość, że nas wszystkich łączy pasja. Łączy nas pasja do zajmowania się ludzkimi sprawami ludzi. Kompetencje w zakresie orzekania, prawa, które pozwala rozwijać prywatne sądownictwo i kompetencje które, i pasja, które sprzyjają nam do pomagania ludziom w sytuacji mediacji. Ale, proszę Państwa, na razie przyjmijmy, że jest gorzej. Jak chcecie, proszę sobie prześledzić, posłuchać wszystkie wystąpienia. Niemal wszystkie, którzy wypowiadali tutaj y, y, prelegenci. Co mówili? Mówili tak, to tak działa. A ja jak słyszałem to wszystko i kończyłem sobie konkluzją i musi, mówię do siebie, nie, to tak nie działa. A potem ci sami wykładowcy mówią, to tak nie działa. No tak, to tak nie działa. Dlaczego o tym mówię? Otóż jest oderwanie teorii od praktyki. Zejdźmy do diaska na ziemię. Zacznijmy mówić o tym, jak jest de facto. Jeżeli nie będziemy konstruować prawa i praktyki na tym, jacy są ludzie, jacy są obywatele, to nic nam z tego nie wyjdzie. Oczywiście wydaje mi się, że można wygenerować jakieś rozwiązanie, o tym, o tym już powiem. Źródłem, źródłem zaufania jest kompetencja. To jest mój, że tak powiem, wniosek z tej konferencji. Nie da się budować zaufania bez kompetencji. Dlatego, Włodku, błagam cię, spotkajmy się może i dajmy sobie więcej czasu do bardziej adekwatnego wyboru treści i uniknijmy pewnych wypowiedzi, które niepotrzebnie tutaj padły podczas tej konferencji. Zamiana ról, to już powiedziałem z panem mecenasem Nowaczykiem, to mnie bardzo ciekawe, bo zawsze z panem mecenasem Nowaczykiem prowadzimy ciekawe dysputy. Kongres Polsko-Niemiecki. Tutaj bardzo z uwagą wysłuchałem pana głos. Wie pan co, to jest strasznie ciekawe, bo jak na Kongresie Polsko-Niemieckich Prawników na uczelni Łazarskiego dyskutowaliśmy na temat mediacji. Ja przeczytałem sobie przepisy. Co się okazało? Otóż Niemcy nie mają żadnych przepisów o mediacjach. Tylko jak Niemco, Niemco, Niemiec ma napisane, że niemiecki mediator ma odbyć kształcenie z zakresu mediacji, to w niemieckim systemie powstają oparte na kompetencjach i zaufaniu instytucje kształcące mediatorów i ci mediatorzy nie mają wątpliwości, że powinni się tam zgłosić i nauczyć. A jeśli w Polsce powiedziano, że mediator ma mieć rekomendację organizacji i wykazać, w jakiej specjalizuje się sprawie, to on pójdzie, weźmie dowolny dokument, jak ktoś chce, mogę Państwu wydać z Maxwell Corporation.
Plus, prawda, certyfikat i będziecie najlepszymi w Polsce mediatorami. Jest klęska, ponieważ mediatorzy nie mają kompetencji. O arbitrach się wypowiadać nie będę, ale wiem na pewno, że nie ma żadnego systemu kształcenia arbitrów i to też Państwo przyznacie. W związku z tym tu liczy się zaufanie instytucji, która tych mediatorów rekomenduje. Jeżeli Państwo się tu spotykacie i oznaczacie pewnych ludzi jako tych godnych zaufania, to to jest prawdopodobnie ten mechanizm. I co jest problemem? Że na rynku mediacji to zabito. Znaczy na rynku mediacji, zwróćcie uwagę, już nigdzie nie ma organizacji. One przestały funkcjonować. Pani, która tu przyszła i powiedziała, że działa w Stowarzyszeniu Mediatorów Cywilnych, jest takie stowarzyszenie. Tylko tak jak w większości przypadków to już jest tylko kilka osób, z których każdy tak naprawdę załatwia swoje sprawy. Nie ma żadnego wątku, który ludzi by integrowało wokół kwestii kompetencji albo budowania rynku. Potrzebny nam jest kontrakt. I teraz przechodzę do tej głównej konkluzji. Nie znam się na arbitrażu, chociaż uważam, że rozwiązanie arbitrażowe dla mediatorów jest genialne i pewnie je wprowadzimy. Wreszcie nam się to chyba uda, bo jest to na tyle duże grono mediatorów. Jeżeli powstało Krajowe Stowarzyszenie Mediatorów Stałych i mamy w Polsce około tysiąc czterysta mediatorów, to rozstrzygnięcia arbitrażowe w sprawach, które ci mediatorzy zawalają, są słusznym rozwiązaniem. Przydaje się oczywiście do tego i sąd polubowny, i pewnie również mediacje w różnych tego typu sytuacjach. Ale proszę Państwa, ja mam taką konkluzję. Co to jest mediacja? Zawsze zadaję ludziom pytanie, co to jest mediacja. Otóż, proszę Państwa, mediacja to jest porządek. Nie ma żadnej wątpliwości. A teraz zadaję sobie pytanie, co to jest arbitraż. Nie wiem, co to jest arbitraż. Ale jeśli arbitraż to nie jest porządek, to biada arbitrażowi. Bo wydaje mi się, że tu trochę niekonsekwentnych rzeczy na temat arbitrażu pada. A przede wszystkim zwracam uwagę do diaska po raz kolejny. Zejdźmy na ziemię i mówmy o tym, jak jest naprawdę. Wykorzystajmy potencjał, który miała Krajowa Izba Gospodarcza, gdy ten arbitraż był bardzo mocno rozwinięty. I Krajowa Izba Gospodarcza nawet szczeliła sobie w kolano, bo robiąc regulamin mediacji. Regulamin mediacyjny Sądu Arbitrażowego. Słyszycie to Państwo? Przecież to jest absurd. I wiecie, co jest w paragrafie trzecim? Gdy ktoś podejmuje inicjatywę mediacji, sąd arbitrażowy, prowadząc mediację, wzywa drugą stronę do pisemnej wyrażenia zgody i zapłacenia pieniędzy w ciągu czternastu dni. Hajs. Proszę Państwa, jaki my dajemy sygnał? Nikt do nas nie przyjdzie przy te, tego typu retoryce, przy tego typu podejściu. A na spotkanie informacyjne też nie. To, co Tomek powiedział, się z tym absolutnie zgadzam, tylko do diaska trzeba się z tego wycofać, a nie wymyślać dodatkowe głupoty. Prawnicy nienawidzą tych spotkań, bo tam się gada głupoty. Przychodzą jacyś sfrustrowani mediatorzy, którzy nie wiedzą, o czym mówią, coś im tam plotą i tyle z tego wynika. I to się po prostu nie udaje. Skuteczność jest żadna. Mam nadzieję, że arbitraż to jednak jest porządek. O K P A już powiedziałem.
Gdzie są konfitury? Konfitury są naprawdę w kompetencjach. Jeżeli będziemy mieli dobrze przygotowanych arbitrów, mediatorów, będą mówili jednym głosem w sensie, w sensie kompetencji i określą na tym rynku sposoby konkurowania, to wszystko będzie działało. Na szczęście od dwa tysiące trzynastego roku w Polsce, mówię o tym otwartym tekstem, bo Włodek mi na to pozwala, w związku z tym co najwyżej następnym razem go nie zaprosi. Od dwa tysiące trzynastego roku mija piąty rok pełnej kompromitacji samorządów prawniczych. W moim przekonaniu samorządy prawnicze się skompromitowały i muszą się do tego przyznać, bo zaproponowane w zamkniętym gronie w dwa tysiące czternastym roku rozwiązania, za które wydano trzynaście milionów złotych, a raczej dziewięć, bo czterech nie potrafiono, się skompromitowały. Bo spadła efektywność, tak jak powiedziałem, nie w jakimś śladowym poziomie, z pięćdziesięciu trzech do dwudziestu jeden. I przymus na tym rynku nie zadziałał. Alternatywą dla tym, na tym rynku i dlatego króciutko jeszcze dla, dla, dla lege ferenda kończę. Nie mam żadnych wątpliwości, że należy, i teraz mieliśmy takie spotkanie, w którym o tym dyskutowaliśmy. No głupie by było i naiwne, gdybym ja sądził, że będziemy teraz zwalczali, czyli tak jak walczy się o pokój, że będziemy teraz zwalczali przymus na rynku mediacji. Nie uda nam się tak. Bo choćbym nie wiem, co mówił, to zawsze, gdy spotka się trzech prawników, to będą powiedzieli, że Polacy są głupi, trzeba ich zmusić. I Polacy są jak Kargul i Pawlak, nie chcą i trzeba ich zmusić. Nie ma, nic na to nie poradzę. Polacy nie są głupi. I w związku z tym będą na tym rynku uzyskiwali zlecenia ci, którzy będą mieli do nich szacunek. Pytanie teraz, jaki znajdziemy na to sposób? Zaraz go pokażę. Wydaje mi się, że on jest bardzo prosty. Na wprowadzone przez samorządy prawnicze w Polsce w dwa tysiące czternastym roku, które się zmaterializowały pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego, przymus, czyli nakłanianie, pouczanie, przekonywanie i karanie, trzeba nałożyć teraz kompetencje i zaufanie. A karanie i przymus zamienić w opcję opt-out. I do tego zamawiam, namawiam Włodka. Zróbmy w przyszłym roku konferencję pod tytułem opt-out, żeby ludzie zrozumieli, co to w ogóle jest. A chodzi o to, że z kolei Polska, jak wprowadziła oświadczenia obywateli dotyczące dawców organów, to nikt tych organów nie chciał dawać. No bo złożyć oświadczenie, że ja się zgadzam, to jest jakaś tam wyjątkowa sytuacja. Ale gdy wprowadzono opcję opt-out, czyli każdy obywatel z założenia, jeśli nie złoży odmowy, to wyraża zgodę na, na to, żeby jego organy zostały przekazane w sytuacji ich nagłej śmierci. To jest opcja, która działa. I dlatego Polska obecnie jest jednym z największych krajów, w których rzeczywiście mamy organy do przeszczepienia. To jest dobra opcja. Tylko nie może na tej opcji wisieć przymus. Co trzeba zrobić? No cóż, jest jak jest, jest artykuł sto osiemdziesiąt trzy na, na szczęście. Sędziowie już wiedzą, że z mediatorami stałymi nie ma co gadać. Panie mecenasie, pan nie musi brać sto pięćdziesiąt złotych. Może pan naprawdę się z nimi umówić. Tylko tak jak z mecenasem Pieckowskim mam do pana pytanie. Czy pan się wpisał na listę mediatorów stałych? To znaczy, że pan nie może.
I na tym polega problem. Pan już został naznaczony tym systemem, bo państwo jako prawnicy, mówię o samorządach, oczywiście nie pan, ale samorządy prawnicze zrobiły nam taki prezent. Mianowicie wprowadziły obligatoryjne mediacje rodzinne i pan z momentem wpisania się na listę stał się funkcjonariuszem państwa, czyli jest pan wyciągniętą ręką sędziego. I dlatego pan niestety musi się stosować do tych reguł finansowych. Chyba że zgłosili się ci ludzie do pana poza tym systemem i zaproponowali panu, żeby pan to zrobił. To proszę się z nimi dogadać, jak najbardziej. Ale w sytuacjach spraw kierowanych przez sąd mediatorzy kupili taki oto układ, znaczy zostali kupieni za to, że dostaną pewne pieniądze. I wielu z mediatorów rzeczywiście sobie to chwali. To nie są duże pieniądze, ale na ich miarę wystarczające. Alternatywą jest kompetencja i dlatego my od, dwa tysiące, od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku wycofaliśmy się z tego rynku świadomie i dlatego powiem, że mamy czterdzieści procent tego rynku. Teraz gdy na ten rynek wrócimy i będziemy mówili o kompetencji, o zaufaniu, wierzę, że to zadziała. Co potrzeba zrobić? Potrzeba przyjąć ustawę, która ureguluje zawód mediatora w sposób mądry i powie o kompetencjach. Jak to zrobić? Oczywiście też zaraz powiem. Ale druga rzecz, którą koniecznie trzeba zrobić, to wprowadzić mechanizmy motywujące. Co ludzi motywuje? Pieniądze. Należy podnieść stawki kosztów e, spraw w sądach, jak najbardziej, a potem zwalniać obywateli z połowy tych kosztów w momencie, jeżeli zdecydują się pójść na mediację. Czyż to nie jest proste? Ja o niczym innym od dziesięciu lat nie mówię w tym ministerstwie, tylko zróbcie prosty, prostą rzecz. Jeśli obywatel idzie do sądu i razem z pozwem składa wniosek o skierowaniu stron do mediacji, albo niech wam będzie do arbitrażu, to zwolnijcie ich z połowy kosztów. Co wam szkodzi? Druga strona, jeśli powie, nie, nie chcę żadnych mediacji ani arbitrażu, tylko chcę się z nim bić, proszę bardzo, to zapłać tą połowę, którą tamten zapłacił. Będziecie mieć równe szanse. Czy to nie jest proste? Tylko trzeba zejść na ziemię. I pierwszy raz dopiero na tym kongresie polsko-niemieckim to już mnie aż rozbawiło i to było bardzo miłe.
Ja nie zabieram czasu, tylko wchodzimy już w dyskusję.
Już kończę, kończę, kończę.
Nie, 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 nie. W dyskusję już wchodzimy, dobra?
Dobrze. Że na szczęście za każdym razem, kiedy mówiłem z tych rzeczy, o których zaraz powiem, to pani z ministerstwa kiwała głową, mówi, no tak właśnie o tym myślimy. No to dobrze, już nie będę płakał nad rozlanym mlekiem, lepiej późno niż wcale. Jest rok dwa tysiące osiemnasty. Dalej, co trzeba zrobić? Zrobić ewidencję instytucji szkoleniowych, bo u nas system niemiecki nie zadziała. Jakbym pana zapytał o, o, o szczegóły systemu niemieckiego, to nic by mi pan nie powiedział. Powiedziałby mi pan o etyce, która jest w pana sercach i o kompetencji, którą w pana sercu. I o kompetencji, którą pan ma. I mediatorzy czy arbitrzy niemieccy mówiliby o swojej kompetencji, każdy z nich wiedzieliby, o czym mówią. I pan mówi zresztą, że pan jest tym kancelorem i jeszcze, że pan ma ileś tych spraw. No dlatego, że panu ufają i wiedzą, jakim pan jest człowiekiem. Gdyby pan do nich przyszedł i powiedział, słuchajcie, hajsu chcę, to nikt by z tym panem nie gadał. To jest oczywiste. I tam nie ma wątpliwości, że żaden odpowiedzialny Niemiec nie zgłosi się po hajs, jak nie ma kompetencji. A Polak zawsze to zrobi.
Dlatego dzisiaj sobie ukułem rano, jak się przygotowałem do tego, że mamy w Polsce i taką piosenkę. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Otóż rozmowa z ministerstwem i z mediatorami jest takie. Pije Kuba do Jakuba. Ministerstwo mówi y, samorządom prawniczym, samorządy przygotowują prawo, rozwalają organizacje i mówią to potem mediatorom. A mediatorzy potem spotykają się na tych głupawych spotkaniach informacyjnych. Przepraszam, to są głupawe spotkania informacyjne. Po prostu. Kuba. Jest taki Kuba w Warszawie, który się pojawia na spotkania wszystkich i wszyscy wiedzą, co on powie. Zawsze. Będzie od razu błyszczał, opowiadał, że on jest tu stąd, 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 tu, stąd i jest najlepszy. A tu w Poznaniu jest drugi Kuba, którego nazwisko wymienię, bo to jest dobry przykład, Kuba Michalski, który jest adwokatem, zresztą tu był na, i, i bywa na, na tych spotkaniach. I on tutaj bywał, po czym cierpliwie zgłosił się na szkolenie, wyszkolił się, jest pierwszy na liście mediatorów w Sądzie Okręgowym w Poznaniu. Czy ktoś o tym wie? No nie, dlatego że nie na tym polega jego zawód. Nie na tym polega jego zawód, żeby błyszczał. Jego zawód polega na tym, żeby był kompetentny i żeby dawał gwarancję. Dlatego sposób na Polskę jest taki. Wycofać się z kargulowych przymusów, bo państwo nigdy nie będzie dla obywateli autorytetem w Polsce. My zawsze będziemy patrzyli na państwo jako opresyjne i to, co myślały, myślały te samorządy prawnicze, przymuszając Polaków do przyjęcia tych przepisów, było po prostu błędem. Trzeba stworzyć i, rejestr instytucji szkolących. Nie wprowadzać żadnych, broń Boże, ograniczeń. Niech każdy się wpisze. Pan Stefan Nizioła, prawda, z, spod Jastarni, niech się zgłosi. Tylko musi, po pierwsze, pokazać, jakie są standardy, które stosuje, program i kim są trenerzy. I niech pokaże, jakie ci trenerzy mają kompetencje. I lista instytucji kształcących musi być jawna, żebym w momencie, jeżeli idę się kształcić, mógł sobie zobaczyć, kto to jest i co on mi daje po zakończeniu szkolenia. Nikt, proszę Państwa, mówię to z pełną świadomością, poza nami, nie daje ludziom żadnych gwarancji, ani jakości kształcenia, ani tego, że po zakończeniu ktoś ich wpuści na rynek, a już na pewno tego, że będzie sprawował dla nich superwizję, na pewno nie. Chciałem być prześmiewczy i zapytać Państwa, kto wie, jak prowadzić mediację, bo już chciałbym zrobić tu taki eksperyment, byście zobaczyli, jaka byłaby, jaki byłby z tym kłopot. Druga rzecz, którą trzeba zrobić, rejestr organizacji rekomendujących mediatorów. Otóż tak jak Izba Nowotomyska wypracowała sobie autorytet i jest instytucją znaną w Polsce, nie dlatego, że tu nie wiadomo o czym wiadomo, nie wiadomo za dużo o tym, co tutaj się dzieje, ale ta instytucja się pokazuje, jest gotowa do dyskusji, odbywa debaty, nawet takie trudne jak z udziałem Śliwy z Krakowa. I w związku z tym nie boi się ani krytyki, ani rozmowy, ani poważnego namysłu, coś z tego wynika. Jeżeli się zniszczy na jakimkolwiek rynku organizację, to nie ma żadnego czynnika etycznego. To tylko organizacje mogą dbać o etykę zawodu. Muszą być organizacje zaewidencjonowane, żeby było wiadomo, są takie i takie organizacje, które rekomendują mediatorów, arbitrów i biorą odpowiedzialność za, za ich pracę. I trzecia rzecz, Oczywiście ewidencja mediatorów jak najbardziej, tylko nie taka, jak jest teraz. Sędziowie już się przekonali, panie, panie mecenasie, niestety, ale jak pan zapyta statystycznego sędziego, to on panu powie, mediatorzy? Tak, ale absolutnie nie stawi. To jest totalna katastrofa. Przez dwa i pół roku doszło do totalnej katastrofy. Sędziowie nie chcą gadać z mediatorami stałymi, bo wiedzą, że to jest całkowicie przypadkowe towarzystwo. Szukają w tej chwili, z kim można by gadać, z kim można gadać. Otóż można gadać tylko z organizacjami. I ja daję Państwu gwarancję tutaj, boję się tego trochę, ale zrobię to. Jak się spotkamy za rok, to ja Państwu pokażę, jaka będzie zmiana. Dlatego, że po raz pierwszy powstają wreszcie do tego dobre podstawy. Tyle. Bardzo dziękuję i przepraszam za ostre głosy, ale Włodku, ja taki jestem. I w związku z tym
Ja serdecznie dziękuję, szczególnie, że pierwszy raz Pani się udało zakończyć panel i płynnie przejść do dyskusji. Państwa, ja przyznaję, że panel trzeci to rzeczywiście uczta intelektualna. W związku z powyższym w zakresie ewentualnych pytań zapraszam y, oczywiście uczestników sali do zadawania y, pytań. O, widzę, że las rąk. Pan prezes.